Wspaniała wokalistka, coraz bardziej dojrzała na scenie i w swoich tekstach. To wypowiedź jednej z fanek Ani Dąbrowskiej zaraz po koncercie. Przygoda Ani z showbiznesem zaczęła się banalnie, w programie rozrywkowym Idol. Jednak to, co zaprezentowała artystka na poznańskiej scenie, nie okazało się banalne. Klasa, szyk, poczucie humoru i ogromna miłość do swoich fanów oraz muzyków zespołu. Właśnie to sprawiło, że jej występ był wręcz nietuzinkowy. To jednak moje zdanie na temat koncertu. Posłuchajmy, czego dowiedziałam się od innych uczestników zabawy.
Dużo fajnych starych kawałków w nowych aranżacjach. Fantastycznie Ania jest ciągle tą samą nieśmiałą i skromną, skromną artystką, ale niesamowitej klasy.
Mi się zdarzyło parę razy jakoś tak przypadkowo ominąć koncert i, i teraz wreszcie wyczaiłam moment, także no bardzo zadowolona jestem. No piękny głos.
Nie podobało nam się.
Bardzo mi się koncert podobał, choć brakowało piosenki Czekam, mojej ulubionej, ale jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że tutaj mogłam być.
Bardzo fajny koncert, chociaż nie jestem może jakimś wielkim fanem Ani. Liczyłem może bardziej na to, że, że troszeczkę dłużej zagra, ale, ale dał radę na, te, na ten stan, w którym jest. <laughs> Wiemy, że jest w ciąży.
Oczywiście przy analizie występu Ani faktycznie trzeba wziąć pod uwagę jej błogosławiony stan, przez co artystka na pewno musiała się oszczędzać. Mimo wszystko na jej twarzy nie widać było zmęczenia. Ania była uśmiechnięta i rozluźniona. Koncert miał promować jej najnowszy krążek Bawię się świetnie, więc kawałka o tej nazwie nie mogło na nim zabraknąć. Oprócz tego Ania zaprezentowała kilka najnowszych piosenek, które słuchane były raczej w ciszy i skupieniu. Poruszenie następowało przy takich utworach jak Bang Bang z repertuaru Cher w wersji Ani z dwa tysiące dziesiątego roku, będącej singlem promującym album Ania Mówi oraz ogromnym hicie Tego Chciałam. Najlepszym podziękowaniem za występ było wspólne śpiewanie Nigdy więcej nie tańcz ze mną fanów dla Ani.
Poznań uwielbia polskich wykonawców. Już w najbliższym czasie na Międzynarodowych Targach Poznańskich będziecie mieli możliwość zobaczyć i usłyszeć na żywo między innymi jedenastego listopada Kult, szesnastego Hey, dwudziestego trzeciego Happy Set, trzydziestego listopada Ostrego, siódmego grudnia Brodkę, ósmego Acid Drinkers, a dziewiątego Jam. Polecam i dziękuję za uwagę. Marta Kowalewicz, Radio Rotunda.